Cześć, witam Was dziś znowu w terenie i patrzcie, w jakim miejscu. W miejscu, do którego często chodziłem i oczekiwałem na to, że w końcu rozciągną mi te hałdy. Były filmiki z hałdowisk. Znalazłem dużo monet, łusek, guzików, wszelakiego rodzaju rzeczy. Tutaj znalazłem na końcu psi numerek, więc naprawdę bardzo zadowolony z tego jestem. Z tych hałdowisk, z tamtych trzech filmów, bo trzy razy byłem, bo były trzy rzędy hałd, które przechodziłem. No i dzisiaj pochodzę sobie w tej ziemi, która jest rozciągnięta. Jak widzimy, jakaś ceramika, porcelana już się wala. Jest to też stara porcelana, bo gruba. No i zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Okej, włączam Deusa i śmigam w teren. I oczywiście wszystko będziecie widzieli, co znalazłem. Aż jestem ciekaw, liczę na jakieś odznaczenie, jakąś fajną monetę. No ale czas pokaże. Rzeczy będą na pewno. Nie wiem, czy uda mi się dzisiaj wszystkie hałdy przejść, ale zobaczymy. Okej, śmigam. Piona. Po prostu nie do wiary, dopiero zacząłem kopać. Ładny sygnał, nawet zastanawiałem się, czy nie włączyć kamery i czy nie nagrać. Piękny, czysty sygnał. Dosłownie patrzcie, na początku, jak zacząłem chodzić na tym hałdowisku. No i co się pojawiło? Fajna krągłość. Pierwsza monetka. Jest to chyba grosz przedwojenny, tak. Jeden grosz, druga RP, nasz polski. Fajnie, fajnie zaczyna się. <laughs> Więc nie wyłączam już kamery. No i na pewno wyjdą fanty. Na pewno. Jak były wtedy, to i będą teraz. Następny ładny sygnał. Niedaleko monetki. Bardzo czysty. No i mamy to tutaj, w tej bryłce. Jest jakiś śmieć. Kawałek ołowiu. Dobra, zróbmy teraz kopanko na lajfa. Dziurę zasypię oczywiście, bo chcę być w porządku do rolnika, do właściciela pola.
Żelazo jakieś chyba większe. Oj, widzę coś na wierzchu i chyba jest to plomba albo guzik. Kawałek guzika. Kurczę, niestety tylko dolna część. Może... O nie, jest dalsza. Patrzcie, tylko spadła. Nasz polski guzik. Ale niestety w rozsypce. Stanagonia. Dobra, zobaczymy co dalej będzie. Widzicie, rzeczy nawet na wierzchu są. Tu jest garnek nawet. Stary. Dobra, ale skupmy się na drobnicy. Tutaj ładny sygnał. Idę po łopatę, bo nie mam trzech rąk. No i sprawdzimy sobie ten sygnalik razem. A potem no troszkę taki szarpiący, ale może być metal kolorowy koło żelaza, więc wypada sprawdzić ten sygnał. Jeszcze w dziurze. I to wszystko warstwa z tych hałd. Rozciągnięta przez spychacz. No i pierwszy sygnał i pierwsza monetka, więc w sumie będzie ciekawie na pewno. Gdzieś to już mamy płycej. Mam to w ręce. Patrzcie. I jest moneta. No nie do wiary po prostu. I to jakaś chyba fajna, nie wiem czy nie srebro. Może być srebro, ale po wyczyszczeniu zobaczymy. Patrzcie, dwie monety na tym kawałku dosłownie. Mega. Będzie mega, mega wypad, 1 czy 2. Jak dzisiaj jeszcze nie zdążę zrobić wszystkiego, chociaż chcę chodzić do oporu, bo już są dwie monety, 10 minut dwie monety. 3 sygnały, dwie monety. A mam bardzo dużo do przejścia, to oczywiście jeszcze tu wrócę, pewnie jutro od razu i też nagram filmik. A dzisiaj będę chodził do oporu do 19. Przesunęliśmy akurat czas, więc do 19 mam czas. Sztama. Następny ładny sygnał po monetach. I widać łuskę chyba. Tak, łuska.
Strzelona od Mausera. Mały kawałeczek przyszedłem, a już tyle rzeczy. Super. Bardzo się cieszę z tego wypadu dzisiaj. W końcu mi rozciągnęli te hałdy. Ok, uderzam dalej, będę się włączał przy sygnałach już, żeby nie marnować czasu na kręcenie jedną ręką, a drugą szukanie. Więc będę to robił szybko i będę wam tylko pokazywał wykopane rzeczy już. Następny sygnał to też łuska, tylko że tym razem żelazna, widać skorodowana bardzo, ale też jest łuska od Mausera. Sztuka to sztuka, jak się to mówi. Tutaj kolejny ładny sygnał. Bardzo czysty. Patrzcie, ile tutaj żelaza wszędzie. Sygnałów. Pochodzę oczywiście na All Metalu. Na programie Pitch, jeżeli by ktoś potrzebował naprawdę korzystać z tego programu, bo jest bardzo precyzyjny, fajny. No a my sprawdzamy, co tutaj będzie. Mamy już to w ręce. I to jest to, łuska. Chyba pierwsza wojna, tak jak widzę. Od Mannlichera. Jakaś pogięta jest. No ale sztuka to sztuka. Teraz taki sygnał ładny. Już wykopany stąd. No i zobaczmy. Mamy to tu. No i jest piękny sygnał, to blaszka cynkowa. No niestety, bywa i tak. Nieraz śmieci, a nieraz ładne rzeczy. Kolejny sygnał. Z tej dziury tu, małej. Wszystko jest płytko, tak jak sądziłem. Tylko w tej warstwie, gdzie były hałdy rozniesione. O, coś małego będzie. Więc może monetka. Fajnie by było. Gdzieś tu to jest. Zobaczmy. Czyżby to? Nie. No gdzie to jest cholerka, no? W tej. O. Mamy coś takiego. Nie, to odbicie tylko. Kurczę, może monetka. Patrzcie, jaki kształt odbity w ziemi. No i jest moneta. Ale jaja. Patrzcie jeszcze, jaka duża. Jak to w ogóle ładnie wygląda. No zobaczmy. Co to jest za moneta w ogóle?
Bardzo duża. No ciekawe. Nie będę czyścił teraz taru, myję wodą. W domu to wstawię potem fotę wszystkich tych monet, ale wiecie, tutaj jest bardzo kwaśna gleba, w okolicach wszędzie i niestety te monety wychodzą w średnich stanach. Taka sztuka. Teraz trochę w cieniu. Patrzcie, jaka duża jest. No, trzy monetki. Gra gitarka, ładna pogoda. Trzeba chodzić się dotleniać. Dla zdrowia. No przy okazji oczywiście sprzątanie właścicielowi pola śmieci, złomu. Zrobię podsumowanko, pokażę wam, co znajdowałem, bo ja oczywiście nie filmowałem każdego drucika śmiecia. No ale wszystkie śmieci oczywiście zabieram ze sobą, żeby było czyściej. No fajnie, jestem bardzo zadowolony wam powiem. Tym razem kulka od szrapnela. Dziwne, że tu jest kulka od szrapnela. No ale jest. Tyle przeszedłem. Idę tam, a mam dwie strony jeszcze do zrobienia plus środek. A jak na razie jest na bogato. Przynajmniej jak dla mnie. Szukałem trochę tego sygnału. Ładnego sygnału. No i patrzcie, i kolejny moneciak. Ten jest w jakimś lepszym stanie, ale nie będę go teraz czyścił, żeby go nie porysować zbytnio. Ale jest widać, że coś jest na nim powybijane. Czwarta moneta. <laughs> Ma się nosa. Następny sygnał. Też bardzo płytko. Tylko w tej ziemi nawiezionej, nowej. I znowu ładny sygnał i patrzcie. Jest jakaś okrągłość. Ale to nie monetka. Albo z guzika, albo podkładka będzie. No ale coś jest. Więc zobaczymy. I po podkładce też bardzo płytko moneta wielkości boratynki. Jest następny bardzo ładny sygnał. No już to widzę. Tą okrągłość tutaj. Więc to będzie guziczek. Nie wiem jaki, ale po oczyszczeniu się okaże. Chyba nasz polski, ale czy z koroną, czy bez, to czas pokaże po umyciu. No i super. Kolejna fajna rzecz. Pogoda, powiem wam, przepiękna, cieplutko.
A przede mną kawał hałdowiska rozciągniętego do przejścia. Kawał. No i są efekty. 5 monetek, guziczek, łuski. Jak dla mnie bomba. Teraz coś takiego znalazłem. Wygląda jakaś zapinka, bo tu jest zapięcie. Jakaś broszka czy coś w tym stylu. Ciekawe. Oczywiście też po oczyszczeniu. Widać jakieś wzory, wstęgę jakby czy coś. Fajnie. Ha. Następny, następny, następny. Jeszcze pewnie ileś tam następnych ładnych sygnałów. No i patrzymy. Oczywiście też bardzo płyciutko. Jest w tej bryłce coś. Teraz w tej bryłce. Dalej tutaj jest. No jest coś ołowianego chyba, tak. Jest jakaś część od czegoś wykonana z ołowiu. Następny, następny, następny. Jeszcze pewnie ileś tam następnych ładnych sygnałów. No i patrzymy. Oczywiście też bardzo płyciutko. Jest w tej bryłce coś. Teraz w tej bryłce. Dalej tutaj jest. No jest coś ołowianego chyba, tak. Jest jakaś część od czegoś wykonana z ołowiu. No i nie do wiary. Następna sztuka. Następna monetka. Ta mi wygląda na Austro-Węgry. Ale wszystko po oczyszczeniu się okaże. Szósta moneta. Po prostu monetkowe pole. A ile jeszcze do przejścia? No i to mi odpowiada, powiem wam szczerze. <laughs> Takie poletko. Taki wypad. A jeszcze zobaczymy, co czas pokaże i co przyniesie na tych poszukiwaniach. Może być ciekawie. Sreberko już jest. 6 sztuk monet jest. Broszka jest. Guziki są. Łuski są. Może jakaś biżuteria fajna, ale fajnie by było jeszcze, jakby jakieś złotko na przykład weszło. A możliwe to jest, bo widać, że z tą ziemią mieli do czynienia ludzie, bo no skądś się te monety musiały wziąć. Te łuski, guziki, wszystko. Teraz taki sygnalik, też bardzo płyciutko. Oj, tu coś jest. Następny sygnał, ale sprawdźmy najpierw ten.
Mamy to? No nie wierzę, nie wierzę. Patrzcie sami. Monetkowe pole jednak. <laughs> Siódma moneta. Chyba boratynka. No pięknie, no pięknie. Ten ładny sygnał od razu, co był tutaj, koło tej monety, okazał się kawałkiem orzełka cynkowego. Tu widać tarczę, widać te zakończenia. Super, po czyszczeniu zobaczymy. Szkoda, że nie cały, cholerka, ale może znajdę dalsze część. No, sypie się, sypie. I o to chodzi. Ruszam dalej. Kolejny ładny sygnał. Czyżby kolejna moneta? <laughs> Zaraz zobaczymy. A może śmieć jakiś, który po prostu ładny sygnał daje. Jest to tutaj. Nie widać jeszcze. Gdzieś tutaj to będzie. Już patrzę. Rozpakowuję to. Tutaj nie. Tu nie. Tu nie. Więc jest to tutaj. No i nie moneta, tylko jakaś blaszka. Cynkowa blaszka. Teraz łuska od Mannlichera chyba, ale spłaszczona. Ale sztuka to sztuka. A ja idę sobie dalej. O, jest tu tego, powiem wam, przejścia. Ja chodzę z grubsza na razie, ale na takie tuptanie to jeszcze na pewno tu przyjdę, jeżeli nie będzie obsiane. Bo tak się umówiłem z właścicielem pola, że jak będzie obsiane, żeby oczywiście już mu nie chodzić. No wiadomo. Idę dalej. Teraz taki sygnalik ładny. Też z niedużej dziury. No i patrzymy, co to będzie. Miałem już to w ręce. Jakaś klamerka chyba. Tak mi się wydaje. Tak, jakieś zapięcia tu ma. Takie coś. Po wyczyszczeniu wiadomo będzie widać, co to jest. Nie będę nic tutaj czyścił na miejscu. Teraz takie coś wyszło. Chyba od jakiejś, nie wiem, wygląda tak od tubki, buteleczki. Wykonane chyba z miedzi. No ciekawa rzecz.
Znowu płyciutko na samym wierzchu. No i kolejna monetka. Też wielkości boratynki. Czyli jednak jest to monetkowe pole. 9 czy 10 monet już jest. A jeszcze do przejścia naprawdę kawał terenu. Trzeba korzystać, póki można. Po monetce taki sygnał. Też bardzo ładny, treściwy. Jest to w tej bryłce. O, i chyba to jest to. Tak. Chyba kawałek noża. Nie wiem, co to mogło być. Takie coś. Teraz kawałek łuski. Grubość chyba to będzie od Mannlichera. Ale nie wiadomo. No sztuka to sztuka. Pewnie zaraz znowu będą jakieś monetki. <laughs> A może coś ciekawszego. Liczę na jakąś biżuterię srebrną lub złotą. Fajnie by było. No ale czas pokaże. Może ktoś kiedyś zgubił i wylądowała w tej ziemi. I jest tutaj, czeka na mnie. Ale naprawdę dużo jest jeszcze do dochodzenia. Już ten pasek środkowy z grubsza zrobiłem. Idę do końca, ale jeszcze dwa paski boczne, po których też trzeba pochodzić, bo też tam były rzeczy. Psi numerek, inne pierdółki. Więc zobaczymy. Ale czas pokaże. Na razie chodzę. Taki kluczyk mi teraz padł. Kluczyk jak kluczyk. Miedziany kluczyk. Teraz znalazłem taką ciekawostkę. Jest to kawałek szyby z wizerunkiem świętego. Malowane na szkle. Chyba malowane, tak mi się wydaje. Ciekawa rzecz. Ładne to było kiedyś. Szkoda, że nie całe. Ja już będę powolutku kończył. Dużo przeszedłem, ale jeszcze trochę mi zostało. Idę na obiad, po prostu zgłodniałem, więc jest taka godzina obiadowa. No a tak jak mówiłem, znowu płyciutko. Z tego dołku wyszła monetka. <laughs> Nie wiem, co to za monetka. Wygląda tak, 5 groszy. 5 groszy nasze przedwojenne. Druga RP. Fajnie. Jeszcze chyba dosłownie kilka sygnałów i uciekam do domu. Podsumowanko i lecę na obiad. Teraz coś takiego miedzianego. Piękny sygnał. Nie wiem, co to jest. Jakiś korek. Czy z butelki? Nie wiem. No ale ciekawe. Kilka sygnałów i zawijam. Ale jutro też tu przychodzę z samego rana.
Okej, na dzisiaj koniec. Jutro też przychodzę, zostało mi jeszcze jutro do przejścia z tej środkowej hałdy plus boczne. Jutro będę chciał przyjść wcześniej, ale nie mam też zbytnio czasu, dlatego przyjdę wcześniej, żeby trochę pochodzić. Pochodzę dłużej niż dzisiaj, nie wiem, ile dzisiaj pochodziłem. Jest 15:42. No około 3 godzin. Zrobię jeszcze podsumowanie, bo jutro już uderzam do Jasła, bo od wtorku wykopaliska w Jaśle. No a na sam koniec wpadła jeszcze łuseczka. Przedtem jeszcze też wpadła łuska, ale jej nie filmowałem. Idę zrobić podsumowanko, co znalazłem, a jutro od tego miejsca będę chodził tam. No i albo tą stronę, albo tą. Zobaczymy. Ok, uderzam robić podsumowanko. No i do domu na obiad. Piona. No to tak, koniec dzisiejszej eskapady. Jestem bardzo zadowolony. Pochodziłem sobie chyba około 2 godzinki, 3 godzinki jakoś. No, spodziewałem się monetek. Jest trochę monetek, 9 sztuk. Aż w tym jedno sreberko. Jest ta broszka, zapinka, czy tam przypinka. Łuski, guziczki i oczywiście kawałek orzełka. Więc będzie widać, że to od orzełka. Szkoda, że nie cały, no ale często się znajduje kawałki. Ale trzeba się cieszyć, że mogłem uratować ten kawałek orzełka. No i tak. To są rzeczy z dzisiaj. 9 sztuk monet. Zrobię zdjęcie po wyczyszczeniu wodą. Jest ta moneta jedna srebrna. To jest ta. Miejmy nadzieję, że... Bo ma patynę srebrną, że coś z niej będzie. Tutaj jest ta przypinka. Też dosyć ciekawa. Guziczek, kawałek orzełka. Oczywiście standardowo trochę łusek. Tu są, o, tu też jest łużka żelazna. Tu są te takie jakby zwieńczenie flakoników, flaszeczek, tak mi się wydaje. No i to na śmieci. Okej, dzięki wielkie, że mnie oglądnęliście. Tak jak mówię, miałem nosa do tego miejsca, znalazłem wtedy 13 monet na tych trzech hałdowiskach. Dzisiaj przeszedłem środkowej hałdy około 3/4, ale jutro też przychodzę tutaj, więc też przejdę trochę. No i tak myślę, 3 wypady i by się wszystko obskoczyło. Oczywiście z grubsza, bo nie chodziłem, nie tuptałem, noga przy nodze. Okej, dzięki, że mnie oglądaliście. Jeśli wam się film podobał, dajcie lajka, zostawcie po sobie komentarz. Oraz jeżeli ktoś mnie nie subskrybuje, oczywiście niech zasubskrybuje mój kanał. Daje mi to dużo motywacji do działania, jak widzę, że jest was coraz więcej, którzy chcą mnie oglądać. No i dziękuję wam wszystkim serdecznie oraz serdecznie was pozdrawiam. Trzymajcie się i do następnego. Piona, hej!